Cześć, dzień dobry, tu Ola i to jest podcast Wolność od Żywienia. Miejsce, w którym mówię o relacji z jedzeniem, emocjach, ciele i codzienności. Z perspektywy psychologa, ale przede wszystkim też człowieka. Bez presji i autentycznie. To pierwszy odcinek podcastu Wolność od Żywienia i nie ukrywam, że trochę się stresuję, ale też czuję, że to ważny moment. Dlatego dziś chcę Ci powiedzieć, dlaczego powstał ten podcast, kim jestem, co mnie tu przyprowadziło, dla kogo tu mówię i co chciałabym Ci dać. Nie będzie idealnie, ale myślę, że będzie prawdziwie. Więc okej, mam na imię Ola, jestem psychologiem, konsultantem psychoterapii transkulturowej pozytywnej i specjalistą od zaburzeń odżywiania. Pracuję z osobami, które mają trudną relację z jedzeniem, ciałem, z treningiem i ta praca jest dla mnie ogromnie ważna, ale nie dlatego, że to moja rola zawodowa, tylko dlatego, że to temat, który sama znam od środka. Przez długi czas byłam w miejscu, w którym jedzenie oznaczało walkę, kontrolę, wstyd, poczucie winy, ale też poczucie siły. I długo myślałam, że tak po prostu musi być. Ten podcast powstał z potrzeby mówienia inaczej, spokojniej, ciszej, głębiej, bo Instagram i Stories to są fajne narzędzia, ale tam wszystko dzieje się zbyt szybko. A ja chcę dać Ci coś wolniejszego, coś, czego możesz słuchać idąc na spacer, albo siedząc na kanapie z herbatą, albo po prostu leżąc w łóżku, gdy nie masz na nic siły, albo gdy gotujesz obiad. I chcę, żeby ten podcast był taką przestrzenią, która nie ocenia, gdzie można posłuchać, pomyśleć, zostawić sobie jakieś pytanie, albo po prostu poczuć się mniej samotnie. Odcinki myślę, że będą trwały zazwyczaj tak piętnaście, dwadzieścia, maksymalnie trzydzieści minut. Tyle, ile potrzeba, żeby coś wybrzmiało, ale nie przytłaczało. A jego nazwa, Wolność od Żywienia, to nie jest tylko o jedzeniu. To o wolności od kontroli, od przymusu, od życia w napięciu. To też o byciu odżywionym, nie tylko fizycznie, ale też emocjonalnie i relacyjnie. Dla mnie to znaczy, że mogę jeść, żyć, czuć bez karania siebie. I chcę dzielić się tą perspektywą z Tobą. Kim jestem poza właśnie pracą z Wami, poza pracą właśnie z osobami zmagającymi się z zaburzeniami odżywiania. Więc mieszkam na Podlasiu, uwielbiam lasy, ciszę, spacery. Bardzo dużo spędzam czasu z moim narzeczonym, psem. To takie moje małe życie, które daje mi poczucie domu. Uwielbiam jeździć w miejsca, gdzie można dobrze zjeść. Kocham też momenty, gdy można po prostu usiąść i cieszyć się smakiem bez wyrzutów sumienia. Co może Cię zdziwić i zaskoczyć, co myślę, że jest ciekawe i też śmieszne, to jestem dość wybredna i wybiórcza co do jedzenia. Pewnie teraz stwierdzisz, aha, to może jej zostało z zaburzeń odżywiania, ale nic bardziej mylnego. Po prostu od dziecka nienawidzę zapachu, smaku sera. I gdzieś tam każdy, kto mnie poznaje, to właśnie wie, że dla mnie trzeba, dla Oli trzeba bez sera. Ja to bardzo doceniam, bo to oznacza, że ktoś słucha, ale też jest to przezabawne. Ogólnie to się zaczęło od dziecka, gdy rodzice próbowali gdzieś tam mi właśnie wciskać ukradkiem ten ser, ale ja go wyczuwałam i nienawidziłam tego posmaku. I teraz, gdy na przykład spędzamy czas ze znajomymi albo po prostu z partnerem gdzieś tą pizzę jemy, no to wiadomo, że dla mnie jest pizza bez sera, a jeżeli już ja chcę kawałek od niego, no to ten ser zdejmuję. I wiem, może to być obrzydliwe, albo możesz sobie pomyśleć, kurde, jak tak można, przecież ser jest wspaniały. No można, bo jesteśmy tylko ludźmi, jesteśmy też inni i każdy ma inne preferencje. I ja na przykład nienawidzę sera, nie lubię jak pachnie serem i mi się to nie podoba, <laughs> ale to jest tylko moja preferencja. I pewnie tak jak ty możesz mieć jakiś smak, którego nie lubisz, to ja właśnie nie lubię sera. I nie jest to jakiś lęk przed kaloriami, bo totalnie już tego nie mam, tylko po prostu ten smak nie jest dla mnie. I myślę, że na tym tyle, ale to, co może być właśnie też takie smutne w związku z tym, gdy kiedyś poznawałam czy to ludzi, czy gdzieś tam wchodziłam w relacje romantyczne, to było mi trochę wstyd, że kurde, może wyjdę na jakiegoś dziwoląga, że ja nie zjem tego sera. Ale myślę, że to się czuje, gdy osoba z tobą lubi spędzać czas, to nieważne, czy ty lubisz ten ser, czy nie. Ale może na tym druga strona ucierpieć, <laughs> bo tak jak mówi mój narzeczony, że przy mnie przestał jeść ser, <laughs> a ja właśnie przy nim zaczęłam jeść inne rzeczy, więc to jest takie w sumie fajne, bo gdzieś tam się uzupełniamy w ten sposób. Dobra, co lubię jeszcze? Lubię właśnie bardzo podróżować. I moje podróże zaczęły się dopiero w sumie po wyjściu z zaburzeń odżywiania. Doświadczyłam właśnie czegoś takiego niesamowitego, że wow, to życie może wyglądać inaczej, że ta natura może wyglądać inaczej, że to morze jest takie ciepłe, że ten ocean taki tajemniczy. I ta natura mnie niesamowicie zachwyca i inspiruje. Ta wolność, że jedziesz na te wakacje i już nie myślisz o tym, że muszę zaplanować, ile zjem, czy w tym miejscu będzie dla mnie jedzenie, czy ja nabiję idealną ilość kroków, tylko po prostu jadę i cieszę się tym czasem. Uwielbiam planować podróże i myślę, że to jest coś wspaniałego, co każdy powinien gdzieś tam doświadczyć.
czyli spędzić czas właśnie w innej przestrzeni. Kiedyś też, co bardzo mnie jakoś określało, to było moje hobby. Bardzo dużo malowałam, szczególnie były to makijaże artystyczne i charakteryzacje. Teraz nie ukrywam, że mam na to o wiele mniej przestrzeni, ale to wciąż jest część mnie. Zaczęło to się właśnie też w miejscu w życiu, gdy zaczęłam szukać tej ścieżki zawodowej, na jakie studia iść, czy gdzieś tam chcę bardziej iść na artystyczne, czy może jednak na tą psychologię. No i wyszło, że poszłam na psychologię, ale też te moje hobby zostało i wtedy zaczęłam bardziej tworzyć takie bardziej mroczne, kreatywne, ale też takie no po prostu moje makijaże. I często one oddawały to, co czuję i wyrażałam siebie w ten sposób, ale też były taką ucieczką od tego, co trudne. Gdy na przykład byłam w tej pułapce zaburzeń odżywiania, byłam też bardzo dużą perfekcjonistką. Bardzo dużo czasu, bardzo wiele godzin poświęcałam na makijaże, bo też wtedy nie miałam siły za bardzo, żeby pójść do pracy i żeby ktokolwiek w ogóle mnie przyjął, więc cały swój wolny czas, nie licząc oczywiście w tym jedzenia i treningów, poświęcałam na makijaże. I w ten sposób myślę, że też nauczyłam się ogromnej cierpliwości, ale też dawało mi to duże wytchnienie i było też takim moim sensem życia. Ale gdy patrzę na te makijaże właśnie z tej perspektywy, które wykonywałam wtedy, widać, że byłam na nich bardzo smutna, bardzo taka zagubiona i że one bardzo się polepszyły w momencie, gdy moja waga wzrosła. To właśnie pokazuje, jak pracuje ten mózg nasz, że on potrzebuje dożywienia, żeby działać. Kiedyś też wydawało mi się, że jestem dziewczyną, która uwielbia jesień i zimę. Że w sumie najlepiej czuję się w tej szarości, chłodzie, liściach. Ale od kiedy poradziłam sobie z zaburzeniami odżywiania i znowu wracam do tego, to moje ciało zaczęło kochać słońce. I ja też. Choć nadal też wzrusza mnie śnieg i lubię tę nostalgię zimy, to te ciepło daje mi siłę. I właśnie o takich rzeczach chcę tutaj mówić. Nie tylko o psychologii, ale o życiu, o radości, o tych prostych, małych chwilach, bo to one są ważne, bo to one leczą. I dla kogo jest ten podcast? Ten podcast jest dla ciebie, jeśli masz trudną relację z jedzeniem, albo po prostu szukasz więcej łagodności, chcesz słuchać o emocjach, które są prawdziwe. Nie potrzebujesz rad, ale towarzyszenia. I niezależnie od tego, czy jesteś teraz w terapii, czy nie, możesz być też na początku drogi, pośrodku, albo po prostu być zmęczony. To przestrzeń też dla ciebie. I chcę też powiedzieć coś ważnego. Mimo że nazywam się specjalistą od zaburzeń odżywiania, bo to ważna część mojej pracy i ten podcast też ma taką nazwę, to nie jest on tylko dla osób zmagających się z zaburzeniami odżywiania.
Bo temat relacji z jedzeniem, ciałem, emocjami, presją, stresem dotyczy większości z nas i jeśli czujesz, że czasem trudno ci odpuścić, albo trudno ci o siebie zadbać, albo nie wiesz, gdzie się podziałeś w tym wszystkim, albo gdzieś tam brakuje ci takiej wyrozumiałości do siebie i za dużo gdzieś tam oczekujesz, to myślę, że jesteś w dobrym miejscu. Nie musisz mieć problemu z jedzeniem, żeby się tu odnaleźć. Możesz po prostu chcieć żyć bardziej w zgodzie ze sobą i to już wystarczy. Dziękuję, że dziś byłeś razem. Jeśli coś w tobie zostało, nie musisz nic z tym robić. Wystarczy, że to poczujesz. Możesz też podzielić się odcinkiem z kimś bliskim albo napisać do mnie na Instagramie Wolność od Żywienia Aleksandra. Będzie mi bardzo miło i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Dbaj o siebie.